Konflikt izraelsko-palestyński jest coraz częściej nazywany przez media wojną, więc myślę, że to jest dobry moment, by zmierzyć się z proroctwem Ezechiela, Gog, Magog, ostatnia bitwa w dziejach świata, czasy końca.
Halucynacja, hemoglobina.
Oczywiście traktujcie to wszystko z przymrużeniem oka jako rozrywkę na wieczór.
Bijemy się o złotą patelnię.
Z uniwersum Zielonej Poświaty, więc zapraszam. Witam Was. W tym materiale skupimy się tylko na części proroctw Ezechiela, na tych, które opisują postać Goga, jego sprzymierzeńców, sprzymierzeńców Izraela, krainę Magog, a także czasach, w których ma nastąpić ostateczna bitwa. Ezechiel w rozdziale trzydziestym ósmym pisze, że Bóg jest przeciwko Gogowi z krainy Magog. Synu człowieczy, zwróć swoje oblicze ku Gogowi w kraju Magog, głównemu księciu w Mesach i Tubal, prorokuj przeciwko niemu. Przyjęło się, że kraina Magog to Rosja, ewentualnie tereny byłego Z S R R. Dlaczego tak?
Nie, nie wiem.
Święty Hieronim umiejscowił krainę Magog na północy od Kaukazu, czyli Kazachstan, a Grecy nazwę Magog łączyli ze Scytami, a główna grupa Scytów żyła w sąsiedztwie Morza Czarnego od Kaukazu aż po Dunaj. No nie wiem, czy dobrze kombinuję, ale z tego opisu Magogiem równie dobrze może być Ukraina. No bo skoro
Ісус Христос був українцем.
no to Gog również może wywodzić się z tej samej cywilizacji. Tyle, że proroctwo Ezechiela wspomina o krainie z, na, z najdalszej północy. Licząc od Izraela, no to prawie że w linii prostej mamy Moskwę, czyli no wiadomo już na północ od Moskwy nie ma żadnego kraju, który mógłby dysponować potężną armią. Z tobą są Bet Togarma z najdalszej północy, wszystkie jego hufce i liczne ludy, i do tego zaraz wrócimy. Czyli hipoteza o Gogu z Kijowa nie jest trafna. Gog był określany jako władca Mesech i Tubal. W proroctwie Mesach i Tubal funkcjonują jako lokalni watażkowie, jako książęta. Jednak w greckich źródłach pojawiają się ludy Mesach i Tubal. Lud Mesach zamieszkiwał w obszarze Armenii, czyli tam, gdzie zbiegają się granice Rosji, Iranu i Turcji, zaś lud Tubal żył w środkowej części Turcji. Jakby na to nie patrzeć, to Erdogan ostatnimi tygodniami bardzo się medialnie udziela i wygraża. No ale wracając do Goga, na samo opisanie jego pomagierzy.
Paras, czyli Persja, Persja, czyli Iran. No mamy islamski fundamentalizm na pełnej hurysie. Etiopia, i to jest bardziej skomplikowane. Starożytna Etiopia nazwana była Nubią, tam obecnie leży Sudan. Państwo na wskroś muzułmańskie, w dwa tysiące dziesiątym roku tam miał być tworzony kalifat, chociaż tutaj sprawę komplikuje secesja Sudanu Południowego sprzed dekady, no ale coś jest na rzeczy. Put, czyli obecnie Libia. Próba niesienia demokracji skończyła się rozkwitem islamu, także w tej formie zmilitaryzowanej. W Libii osiadło, osiadła część państwa islamskiego, jednak to nie są struktury państwowe. Mamy wymienionych dalszych pomagierów. Gomer i wszystkie jego hufce, a z tobą są Bet Togarma z najdalszej północy, wszystkie jego hufce i liczne ludy. Lud Gomeru nazywany był także Cymeryjczykami. Oni żyli pierwotnie na obszarze Górnego Eufratu po północnej stronie Kaukazu, czyli na południu dzisiejszej Rosji. W czasach Ezechiela przenieśli się na tereny dzisiejszej wschodniej Turcji. No i naród piąty, czyli Togarma, został przez Józefa Flawiusza utożsamiony z Frygijczykami, którzy osiedlili się w Kapadocji, w centralnej części Turcji. Czyli jak widzimy, sojusz nie jest totalnie od czapy, nie jest jakoś bardzo egzotyczny. Na pewno mniej niż koalicja Platformy Obywatelskiej, Lewicy, Zielonych, Hołowni, P S L u. No ale dobrze, przechodzimy teraz do ekipy Izraela. Seba i Dedan i ich kupcy, Tarszysz i wszyscy jego handlarze powiedzą do ciebie, czy zebrałeś swoje zastępy, aby unosić srebro i złoto, zabierać bydło i mienie, zdobyć wielki łup, czyli Seba i Dedan. Seba, no wiadomo, chodzi o Polaków w końcu.
Nikt w Polsce nie wie, ile tak naprawdę ma w sobie krwi żydowskiej.
Chociaż tutaj wskazuje się na współczesne obszary Arabii Saudyjskiej i umiarkowane narody Zatoki Perskiej, czyli nie do końca pasuje. O ile w ostatnich latach widzieliśmy próby normalizacji stosunków i jakieś sojusze handlowe, no to w najbliższych latach to se nie wrati, prawda? Natomiast Tarszysz to kupcy z terenów Hiszpanii. Wskazuje się jednak na Amerykę Północną, którą Hiszpanie kolonizowali. W innych przekładach, na przykład Biblii Gdańskiej, są wskazane również lwy. Seba i Dedan i kupcy morscy i wszystkie lwięta. W klasycznym rozumieniu chodzi o Wielką Brytanię i jej symbole lwów, czyli Mówimy o narodach, które mają więzy krwi z Wielką Brytanią. No a teraz zastanówmy się, czy to jest już ta mądrość etapu. Otóż Ezechiel pisze o odrodzeniu narodu żydowskiego i o rozkwicie na własne państwa żydowskiego na własnej ziemi. I będą mieszkać w ziemi, którą dałem mojemu słudze Jakubowi, w której mieszkali ich ojcowie. Będą w niej mieszkać zarówno oni, jak i ich synowie i wnuki po wszystkie czasy. A sługa mój Dawid będzie ich księciem na wieki. Generalnie rozdział trzydziesty szósty i trzydziesty siódmy to rozkwit terytorium Izraela. Jednak my sobie te cytaty darujemy, ponieważ nie pasuje mi cytat, nie pasuje mi rozdział trzydziesty ósmy. I powiedz, wyruszę przeciwko ziemi otwartej, napadnę ludzi spokojnych, którzy mieszkają bezpiecznie, mieszkają w miejscowościach, które nie mają ani murów, ani zawór, ani bram. Jeżeli brać dosłownie przepowiednie, to określenie spokojni ludzie nie do końca pasuje, prawda? No wiadomo, w obecnych czasach wszyscy są nerwowi. No ale przede wszystkim ten rejon jest wskazywany jako jeden z najbardziej zapalnych punktów na świecie. Tam nie możemy mówić o spokojnym życiu. Tyle, że jeżeli się zastanowić, w jaki sposób doszło do przełamania granicy przez bojowników Hamasu, no to pojawiały się w mediach informacje o nieprzygotowaniu armii izraelskiej, o nieprzygotowaniu służb, o rozprężeniu, które panowało wtedy na posterunkach. To było jakieś święto i panowało rozprężenie wśród wojska izraelskiego. Jeżeli chodzi o brak murów, brak bram, pomijamy oczywiście mur otaczający Palestyńczyków, bo mówimy o murach wokół miast i bramach wokół miast, no to rzeczywiście nie ma, chociaż no, teraz jest to już standardem, prawda, w odróżnieniu od czasów, w których proroctwa pisał Ezechiel. Czyli co? Czyli mija nam dwa tysiące lat i część, część tej układanki nam się niebezpiecznie, niebezpiecznie układa w jakieś wyraźne kształty, tak to nazwijmy. Jednak moim zdaniem to nie jest ten czas. Po pierwsze, <laughs> Rosja na pewno nie wyśle wielkiej armii do Izraela, ani, ani Turcja, bo mówimy tutaj o wielkiej bitwie. A jednak Rosja ma swoje, swoje problemy. A jeżeli chodzi o Erdogana, to myślę, że bardziej udziela się retorycznie, to jest P R. W końcu Erdogan chciałby, żeby Turcja była krajem przewodnim, jeżeli chodzi o islam. Myślę, że wszyscy w okolicy zdają sobie sprawę, że Stany Zjednoczone nie żartują i, i są, są gotowe zaangażować potężne środki razem z, niemie- z niemieckim, z amerykańskim żołnierzem, by bronić granic Izraela. I wsparciem nie będzie, nie będzie wielka armia, ale wysyłanie po cichu różnego rodzaju bojowników oraz, oraz uzbrojenia i to nie do końca ciężkiego. Nie będziemy tutaj mówili o, o czołgach czy samolotach, tylko bardziej partyzantkę, jakieś, jakieś działania terrorystyczne. Więc to moim zdaniem nie spełnia definicji tej ostatecznej wielkiej bitwy. Podsumowując, skoro nie będzie wystawiona duża armia, to nie będzie wielkiej bitwy, bitwy końca czasów, a skoro jej nie będzie, to myślę, że nie warto analizować, <laughs> nie warto analizować tych rozdziałów.
A komu to potrzebne?
Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli więcej, a mi się uda znaleźć jakieś ciekawostki, coś, czym uda mi się wyróżnić ten materiał od innych, no to ja nie widzę przeciwwskazań, by z tematem wrócić. Ale na dzisiaj to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło, czy coś by Was zainteresowało. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które są wsparciem dla tego kanału, a wsparciem jesteście Wy wszyscy. Szczególnie ci, którzy dotrwali do tego momentu. Jeszcze raz specjalne podziękowanie do Was. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.